Siemano, witam was w drugim odcinku z R T G. Dzisiaj na pewno odbierzemy sobie nagrody za Rivals i albo zrobimy jakiegoś piłkarza w S B C, albo zrobimy znowu party buga. Zapraszam was na stronę f coins kropka g g. Możecie tutaj kupić monety do F C dwadzieścia pięć w najlepszych cenach na rynku. A z kodem OSKAR dostajecie ich dziesięć procent więcej. Ponadto jest tutaj pokrywany pięcioprocentowy podatek od E A. Dostawa coinsów jest bezpieczna, a dzięki zautomatyzowanemu systemowi możecie je zamawiać dwadzieścia cztery na siedem, a średnia realizacja zamówienia zajmuje piętnaście minut. Na stronie możecie także sprzedać swoje coinsy, brać udział w konkursach, sprawdzić status zamówienia oraz oczywiście w razie potrzeby skontaktować się z supportem. Także jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam was do opisu i pamiętajcie o kodzie OSKAR. Natomiast jeszcze zanim przejdziemy do nagród za oczywiście Rivalsy, to udało mi się skończyć zadania z panią Prince. Także odbierzmy sobie te paczki, tutaj mamy trzy razy siedem pięć plus, natomiast nic tutaj nie ma. No dobra, to teraz są naprawdę niezłe paczki. Zacznijmy od paczki za pięćdziesiąt tysięcy, która nie ma gwarancji overalla. No i właśnie, no i właśnie lipa. jedenaście razy osiem jeden plus, dawajcie mi walkout i to jest chyba Sommer, co? Bramkarz, Szwajcaria, tak jest, jest to Sommer. Idealnie, no oczywiście do jakiejś S B C nam się przyda, bez podwójnego to zawsze szkoda, ale może jakiś osiem pięć inform, nie ma informa, nie ma też osiem piątki. No dobra, i paczka trzy razy osiem cztery plus i lecimy do nagród. Uwaga, uwaga, czy będzie walkout? Jest walkout, całe szczęście, S P D, Anglia, czyli Declan, Declan Rice. Podwójny, proszę podwójny, niestety bez podwójnego walkoutu, szkoda. Ale i tak jest, fa-, i tak fajnie, że walkout poleciał, nie? Yy, dobra, czekajcie, jeszcze widzę, że mamy coś za sezon. Może tutaj jakieś paczki są? O, no i patrzcie jak ładnie, mamy trzy razy osiemdziesiąt plus, także jeszcze sobie to podbierajmy. O, i mamy pika trzy z dziesięciu, siedem pięć plus, no to zobaczmy, może akurat jakiś, no jeden, jakby był jeden walkout, byłoby cudownie, nie? To zobaczmy, uwaga, S T U S T, jest osiem trójka, jest osiem dziewięć Martin Ødegaard, super. Dobra, no to bierzemy te trzy karty. Kurde, nie wiem, Jezu, myślałem, że nie wziąłem Odegaarda, nie wiem czemu. No to był nie-, niezły fail. Dobra, lecimy. trzy razy osiemdziesiąt plus, jak najwięcej walkoutów zbieramy, tu niestety nie ma. I paczka trzy razy osiem jeden, też bez walkoutu. No i robiąc oczywiście ulepszone nagrody, wbiłem siódmą ligę. Chyba dalej nie przegrałem żadnego meczu w Rivalsach na tym koncie, także to na pewno cieszy. Y, Zobaczmy w takim razie, jakie tu są w ogóle nagrody. Jest pik osiem cztery plus, jest paczka, na którą bardzo liczę, osiem sześć plus. Trochę coinsów, trochę paczek. Otwórzmy to wszystko i zacznijmy sobie od pika osiem cztery plus. Czy my tutaj trafimy coś do pierwszego składu? Szczerze powątpiewam, ale może, może akurat coś by wleciało, może coś więcej niż osiem cztery. No, no w sumie krótkie te nagrody za Rival. Zobaczmy, no złota paczka piłkarska Prime, czy coś zarobimy, czy będzie tutaj walkout? Niestety nie. No dobra, to teraz paczka dziesięć razy osiemdziesiąt plus niewymienne. Czy będzie walkout? Jest walkout, okej. L S, Brazylia. O Jezu, myślałem przez chwilę, że myślę, myślałem, że Neymar, Boże, że Vini, że Vini, a to jest Neymar osiem osiem. No Neymarem na pewno idzie się pobawić i myślę, że może nam całkiem pomóc. I zobaczmy, paczka, na którą mocno liczę, no paczka, taki party bag, nie?
osiem sześć plus. Czy będzie tutaj coś do pierwszego składu? Jest karta Thunder, to akurat chyba fajnie. S P jeszcze, Hiszpania, to jest Brais Méndez chyba. Ta, Brais Méndez. To nie jest karta do pierwszego składu, bo mamy Jude'a Bellinghama za darmo i ewolucję Loftusa Cheeka. W pierwszych nagrodach za Rivals na nowym koncie, które tak naprawdę to jest dopiero jego drugi dzień, już nie trafiam kartę pierwszego składu, pięknie. Mam dzisiaj taki cel, aby zdobyć punkty, żeby zagrać sobie kwali. Nie, nie wiem, ile będzie się dostawało punktów za wygraną, nie pamiętam. No ale z tego co widzę, to dzisiaj może z siedem meczy nawet zagramy, zobaczymy też jak będą szły. No dobra, to tak, no to zróbmy te zmiany w składzie. Na pewno Prince już wypada, Griz-, a Griezmann może być w sumie, bo on taki, taki o jest. Ym, dobra, zobaczmy co tam trafiliśmy. A, Neymara trafiliśmy, to Neymar oczywiście na L P K sobie pójdzie. A na napadzie zagramy sobie, w sumie możemy zagrać tam Paris, szczerze mówiąc. No i zobaczymy co z tego będzie. A i swoją drogą, jeżeli chodzi o nazwę, to czytałem, natomiast wybiorę po prostu tą nazwę z wami na streamie, kiedy będziemy kończyć FUT Champions na tym koncie. Być może będzie to w poniedziałek, mam nadzieję, że uda nam się do poniedziałku tutaj wszystko rozegrać, żebyśmy mogli właśnie FUT Champions zagrać. Alisson, Chalobah, jest ten fajny lewy obrońca i w... a nie, my już mamy lewego obrońcę, to bez sensu. No, no okej, no taki składzik, okej. Mam nadzieję, że, że wygramy pierwszy meczyk, nie? Ładnie już Loftus odbiera piłkę. Dobra, dobrze do Griezmanna. Ojejku, już gościu tak mnie puścił? Dawaj, Paris. No i super, i pierwsza <laughs> akcja na bramkę i pierwszy gol. Dobra, i uwaga, Jack Grealish ciśnie. Greenwood, proszę cię, Greenwood wygrała główkę. No niezłe jaja, nie? Bowen, pięknie pokiwał, uwaga, Bowen. Dobrze do Jude'a Bellinghama. Nie, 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 nie pykło na razie. O kurna, jaka piła poszła, ale cudowna. No i Jack Grealish to wygrał, ale Araujo też, natomiast źle podał później, ale Bowen jeszcze to zgarnia. I jedziemy, Paris, Bowen. Bowen, dribbling zero jeden, dribbling zero jeden, Bowen. A i w Alissona trafiłem, głupio. Jude Bellingham jeszcze przy piłce, uwaga, Bellingham, Bellingham, Bellingham. No i pięknie, i dwa do zera, no szybko to idzie na razie. Dobrze, Paris, super piłka. Aj, chciałem taką, wiecie, ten dwa razy kwadrat zagrać do Griezmanna. Paris, nie wiem co mam zrobić teraz. Dobra, kręcimy jeszcze. I Paris. No i ładnie Alisson. Na razie Alisson dupę ratuje rywalowi bardzo. I zobaczmy, Ante Griezmann, dobra piłka ze wniaczkiem, ale niestety główki, znaczy niestety, stety lub niestety właśnie. Główki są tak znerfione, że tutaj nawet jakbym miał Van Dijk'a pewnie naprzeciwko jakiejś, nie wiem, Greenwood, to i tak bym nie trafił gola, nie? No główki są okropnie znerfione, w sensie, no nie da, nie da, nie da się trafić gola z główki, to musi być, nie wiem, strzał na pustą. I może wtedy rzeczywiście wejdzie, ale inaczej nie ma, nie ma szans prawie. Ojejku, w sumie można powiedzieć, że w jego stylu, nie? I teraz piękna klepka z Griezmannem i Paris biegnie. Paris, Paris, delikatnie lobikiem i mamy trzy do zera. Dobra, to zobaczmy od razu, ile dostaje się punktów do kwalifikacji za jeden wygrany meczyk w siódmej lidze. Uwaga, uwaga, sto pięćdziesiąt. Ty, to nie, coś źle spojrzałem, nie? sto pięć, nie, sto pięć, nie, nie wiem.
<laughs> Nie wiem już ile, ej, zdurniałem. Niby patrzyłem, ale nie patrzyłem. Dobra, i przy okazji mamy też pierwszy poziom ewolucji Mendiego, to na pewno cieszy. Kurde, no ten party pick szczerze mówiąc kusi, ale, no ale myślałem też, żeby zrobić jakiegoś zawodnika. No i przyznam szczerze, że najbliżej mojemu sercu jest zrobienie albo na niego, który nie jest jakiś turbo drogi, a byłby fajną kartą, której też nie mam na głównym koncie. Myślałem nad Forlanem, żeby go zrobić na napad, bo wydaje mi się być dobrym, dobrym zawodnikiem, cztery na pięć. Może w razie czego grać L S, jak mi się znudzi na napadzie, chociaż na L S-ie raczej dobry nie będzie. Ma fajne y, playstyle w miarę. No i nad nim się też zastanawiam. I jeszcze nie wiem, kogo zrobić. Albo myślałem też nad Gakpo. No dobra, to pierwszy skład leci, przepalamy tego Bryce'a Mendesa, bo no nie będę nim grał, no nie będę. Kurde, ty tu Team of the Weeka trzeba. O ja pierdzielę, to, to, to ładnie wdupiłem teraz. To musimy zrobić w takim razie jeszcze S B C. Dobrze, to zobaczmy, oby tutaj poleciał walkout, proszę, bo walkout by dużo pomógł. <laughs> No dobra, żeby skończyć to S B C musiałem kupić tylko Robertsona za trzy koła, także duży koszt to nie jest. Zobaczmy, czy poleci nam w końcu karta do pierwszego składu, czy poleci nam znowu taka gówniana karta jak Greenwood. Jest to Martens. Jak ona wygląda? L P L S. Kurde, dopiero Neymara tam trafiliśmy, nie? No dobra, ale nie jest to zły traf. Zobaczmy, po prawej stronie mamy Buongiorno, który słyszałem, że jest całkiem niezły. I po lewej stronie mamy kartę Rush? Nie, mamy Oliego Watkinsa. Oj, oj, oj. Ja potrzebuję... My nie mamy napastnika dobrego po prostu. Dobra, to na P O pójdzie sobie... A wiecie co? Juan Cuadrado niech sobie idzie na P O. Zamiast... A zamiast Griezmanna niech sobie idzie. No dobrze, to zobaczmy nasz drugi rywal dzisiaj, proszę państwa. I ma potężny składzik, bo się nie wyświetla. O kurde, jest Haalandzik, ale to jest Haaland podstawowy. Jest Cunha, jest Jorgi, Jorgi, Jorginho, jest Colt Palmer. I Bellingham. Aj kurde, ej, dobra, dobra, na razie ten gościu. A, bo może... Nie, dobra, jeden, chciałem powiedzieć, że dobry. Dobrze, i Paris? Aj, i Alisson obronił, dobrze, dobrze. A Oli Watkins też tego nie wykorzystał. O kurno, Alisson! Ale Watkins, Watkins i znowu Alisson. Oho, jest i Erling Haaland, ale jest też Juan Cuadrado, proszę państwa. Wrócił i dobrze, i patrzcie, jak ciśnie. I super, i teraz Mendy. I pięknie, no kurde, no nie mogę, no na razie Van den Ven i Saliba. Dobra, on jest chyba prawonożny. Oj, chyba jest prawonożny, co za golazo, brawo Oli, brawo, brawo, brawo. Nie no, muszę jakiegoś skillruna Neymarem zrobić, nie? Mimo że jakoś nie umiem super sztuczek, tak Neymarem, no to wystarczy machać gałką, nie? Kiedyś. Aj, no moim zdaniem nakładka, panie sędzio. Neymar, Neymar jeszcze tańczy z rywalami. Neymar, Neymar i... Nie! I jeszcze jest dobre podanie do Watkinsa. Watkins tak sobie...
No i fajnie, i dobra, cztery zero. No i zaraz mamy meczyk o ligę szóstą. Dobra, i zobaczmy teraz, ile punktów się dostaje. pięćdziesiąt się dostaje. To za mało, to w takim razie nie wiem, czy dzisiaj powalczymy o tą kwalifikację, bo to jest zdecydowanie za mało punktów. Dobrze, nie jest, powiem wam tak, nie jest źle, udało nam się zrobić pięć paczek architekta, także ciśniemy, trzy razy siedem siedem plus. Jakby był jeden walkout z tych pięciu paczek, byłoby to coś niesamowitego, ale kto wie, może akurat druga paczka bez walkoutu, a szczerze myślałem, że Vini. Uwaga, no tu raczej bez walkoutu, tak. Dobra, i dwie paczki do końca, może, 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 oj, kto nie będzie walkout, szkoda. I laścik, proszę państwa, laścik, czy coś tutaj będzie, czy będzie walkoucik? Niestety nie mamy. Dobra, a my odblokowaliśmy gościa na szóstym levelu, jest to karta osiem sześć. No to zobaczmy, może akurat jakaś, fajnie, bo jakby wpadła jakaś osiem czwórka, nie? Tutaj zobaczmy, czy będzie osiem czwórka. No może być w sumie, nie? Bo to nie jest walkout przecież. osiem trójka. No dobra, i mamy ulepszenie combo osiem pięć plus. Przepalam te dwie karty, no bo powiem wam, że w sumie to jest całkiem drogie S B C. Jak na, jak na oczywiście to konto R T G to jest naprawdę dużo. Zobaczmy, czy będzie walkout w ogóle z tego. Uwaga, proszę. Ja pierdzielę, to jest najgorsze, co mogło się wydarzyć teraz. Ja pitole, ale dobra, dwie osiem piątki. Jakby była jedna, to byłaby tragedia, ale że są dwie, to może akurat jakoś to delikatnie uratowało. Dobra, dobra i wiecie co, jeszcze jednak kupimy sobie jedną kartę, która mnie zaciekawiła i będzie to specjalny Dante. To jest karta numeru F U T, która kosztuje trzynaście tysięcy, coś takiego sprawdzałem, dobra, może czternaście. O kurde, i co on taki drogi? Dobra, o, kosztuje piętnaście tysięcy dwieście pięćdziesiąt, czego kupimy za tyle? Udało nam się go kupić. No wygląda całkiem nieźle, ma shopa, ma podania górą, ma aeriala, chociaż ten, shop, ten złoty shop myślę, że sam jest w stanie dużo zrobić, także ciśniemy, zobaczmy, czy nam uda się wygrać meczyk o Ligę szóstą. No dobrze, zobaczmy, jest Dudek, jest Hierro, jest Miedema, jest Hemp, jest Haaland, jest Foden, jest Trencik, fajny składzik, fajny składzik, mam nadzieję, że gościu nie jest za dobry. No dobra, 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 coś czuję, że ten gościu może być najlepszym przeciwnikiem ze wszystkich. Jeszcze robi pułapki offside'owe, albo, albo jego taktyka to po prostu robi, jeszcze nie obczaiłem. Gościu gra powoli, stara się. No my walczymy za wszystkich sił, żeby na razie mu piłkę zabrać. No na razie gościu gra, jak dla mnie, za spokojnie. Ja nie lubię grać z rywalami, którzy grają aż tak spokojnie, nie? No bo co my, co my gramy? W FIFA czy w szachy, nie? O, idealnie wyczuta piłka i zobaczmy, Bowen, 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 lewa noga i nie ma. I uwaga, co tu się stanie? Myślałem, że będzie karny Paris po krótkim, no to po prostu wchodzi i jeden do zera. I zobaczmy, Paris znowu wybiega. Paris, kurde, a ja tutaj myślałem, że on jest lewonożna z kolei, co jest? Jakiś dzień na opak mam. I Oli Watkins, pięknie, dwa zero. I zobaczmy, dobra piłka do Oliego Watkinsa, Oli Watkins power shotem i słupek.
O, i Oli? I po krótkim, pięknie, trzy do zera. Jest i mamy rage. Widzę, że u wielu graczy barierą takiego, taką do wyjścia jest po prostu trzy gole różnicy. Tak, mamy, tak jest, oficjalnie szósta liga, no i przekraczamy też pięćset punktów do kwalifikacji. Podejrzewam, że za szóstą ligę już za wygranie meczu będzie siedemdziesiąt pięć punktów, ale to jest dalej, dalej mało. No dobra, to zobaczmy tą paczkę dwa razy siedem osiem plus, tą paczkę Steve'u wam oszczędzę. Co tu będzie, proszę państwa, co tu będzie? Czy będzie jakiś walkoucik? Niestety nie, ale może osiem cztery, osiem pięć to by się bardzo przydało, osiem trzy. No dobra, i kolejny składzik leci, tylko że tutaj lecą naprawdę mocne karty, bo leci i Sommer, i nasz Araujo, którego kupiliśmy, ale trudno, no Araujo pewnie kosztuje tyle co Fodder, więc za dużo tam. Proszę, proszę, no dajcie teraz coś, proszę chociaż o walkout. Jest walkout, dobrze. Elesik, mm, to nie jest, no i znowu Neymar, no nie! <laughs> I bez podwójnego, dobra, to dwa razy trafiamy Neymara dzisiaj. No dobrze, składzik rywala, Mamardaszwili, Alaba, Mendy, Dembele z Infon, fajnie, Rodrigo, Nico Williams, taki przyjemny składzik, powiem wam, przyjemny. O, jest i Bellingham, lobikiem, <laughs> haha, w ryja mu trafiłem, niesamowite. No i gościu za, za bardzo wybiega obrońcami, nie? Tak, no biega nimi na raz. Watkins karny. Ej, no przecież Alaba mnie wywalił, no halo. A co gościu robi? Czemu on tak stanął? Co jest grane? A, bo on po prostu ufa bramkarzowi, no tak, a ja... I można powiedzieć, że my też. I on tym... Jezu, jak on tym bramkarzem wychodzi. Oli? Jest, w końcu, no w końcu, no wychodził tym bramkarzem i wychodził, ale w końcu bramkarz jego też skapitulował. Dobra piłka, ładnie do Oliego. Oli Watkins, no i pięknie po krótkim. No i mamy dwa zero, nie? Ale teraz Bellingham i na zielonym jeszcze. Aj, nie pykło, szkoda. Oj, ty, no patrzcie. Nie ma Dante, pięknie jak ślizgiem wjechał i Falcone. I porobiony, i Neymar, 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 Neymar. Za daleko. I Bowen, teraz. O ty z... Oj, i Neymarito, Neymarito. I wolny jakiś coś, tam nie było faulu na pewno. Tańczy, tańczy znowu. Uwaga, tańczy, tańczy Neymar. Neymar. I karny, i tak jest, no i w końcu Mamardaszwili się, gu się gubi, no bo ile razy można perfekcyjnie wychodzić z bramki. No i zobaczmy, Jude Bellingham, delikatna wcinka, ja mam ręce tutaj. No i dzięki bardzo, szefie. Oj, i teraz zobaczmy, czy będzie gol honorowy. Nie ma, bo ja też potrafię wychodzić bramkarzem, kolego. Oj, Greenwood. Ej, powiem wam, że naprawdę jest fan, jak się gra w FIFA ze słabszymi ludźmi. Bo można naprawdę jakieś ciekawe rzeczy porobić, nie trzeba grać spoconymi kartami, nie trzeba robić spoconych zagrań. Idzie wygrywać mecze, co też jest, uważam, ważne, jak się jednak gra w FIFA. I naprawdę ta gra jest ciekawa. Naprawdę daje mi to teraz szczery fan, takie granie.
Dobrze, Neymar i to znowu pokręcił tego Jesusa Navasa. No ja się nie dziwię, że on na emeryturę przeszedł, proszę państwa. Dobrze, Neymar, Neymar, Neymar jeszcze przy piłce. Neymar kręci. No i podaje do Mamardaszwiliego. O, zobaczmy, czy to będzie gol honorowy rywala Mus Ousmane Dembele, Alvarez i gol, gol, gol! I znowu Neymar. No gości, gościowi już się chyba nie chce go, bo on chyba jak już widział pięćdziesiąte podanie do Neymara, to stwierdził, że on to pierdzieli, nie? Dobra, i teraz pytanie, ile dostajemy punktów za wygrany meczyk? sześćdziesiąt. No dobra, i kolejne S B C zrobione, tym razem kupione dwie karty osiemdziesiąt pięć. I zrobimy tak, jeżeli trafimy w tej paczce numero FUT, gra się zacięła. Jeżeli trafimy w tej paczce numero FUT, to gramy jeszcze jeden meczyk. No dobrze, to zobaczmy, co tutaj będzie, proszę państwa. Nie ma karty numero FUT, całe szczęście, że jest walkout bramkarz. A Brazylia, dobra, ej, to jest chyba traf do pierwszego składu, bo my bramkarza nie mamy, nie? I to jeszcze podwójny walkout. Jest to Alisson, okej, osiemdziesiąt dziewięć z Czaką osiemdziesiąt sześć. Bardzo dobra paczka, na koniec idealnie oddało. I co? Oj, a jednak jest numero FUT. Trafiliśmy kartę numero FUT, proszę państwa, no to zgodnie z umową. Ej, w ogóle mega dobra paczka, trzy walkouty. No dobra, to laścik, lecimy. No to nasz ostatni meczyk w lidze, w lidze szóstej na dzisiaj. Zobaczymy, jak sobie ten Ramos poradzi. On ma podcinkę z plusem. Szczerze, chciałbym yy, wykorzystać ten playstyle w tym meczu. Jest i Dudek, jest Bastoni, Saliba, Zé Roberto, o kurda, Pedro Neto, Gakpo, Et. Wow, wow, naprawdę, naprawdę niezły zespół, nie? Także walczymy, nie? Trzeba będzie chyba skilla pokazać. O kurde, dobra piła do Ramosa. No ale no <laughs> proszę was, no, jak, jak dogonił mnie, nie? No dobra, teraz przeszliśmy. Ramos. Ra- O i Saliba, Jezu, jak ja za nim w ogóle nie tęsknię. Jak ja się cieszę, że na wyższych poziomach ludzie już przestali nim grać. Ale tutaj Watkins sobie poprzekładał Salibę. Pięknie. I tutaj błąd, błąd, ale... Dobrze, Neymar pokręcił teraz, bardzo dobrze zdobył pozycję na skrzydle. Goncalo Ramos po krótkim, ale gościu już się przesuwa swoją drogą, przesuwa się bramkarzem. No dobra, no dobra, chyba to nie będzie mecz, gdzie wykorzystamy playstyle z plusem Goncalo Ramosa, coś czuję, bo tutaj trzeba będzie się troszeczkę przypocić. Swoją drogą też jestem ciekawy, kiedy przegram swój pierwszy meczyk. Dobrze, Alisson. No i powiem wam, że ten bramkarz, którego trafiliśmy, to chyba na zbawienie do tego meczu. Dobra, piłka, dobrze, dobrze Dante. Dobra, Neymar i teraz leci kontra, no lecimy panowie. Greenwood. No i teraz zaczną się dymy, bo to jest czerwona kartka dla Greenwood. Tak jest, jest rzut wolny w niebezpiecznej odległości, bo to jest Zé Roberto. Ja Zé Roberto miałem i strzelałem nim gole z wolnych. Całe szczęście gościu tego nie potrafi. O, Bellingham, Bellingham. Gościu jeszcze się przesuwa bramkarzem, ale my to wykorzystujemy. dwa zero, dobrze. O kurde, Eto kontra Lucas Vazquez. No dawaj, dawaj Vazquez. No i wiadomo, no kto jest lepszy, no. No i Dante, fajnie, dobra, też dobry transfer ten Dante, powiem wam. Goncalo Ramos i pięknie, trzy do zera, czekajcie, ja w ogóle muszę zobaczyć, jakie ten, trochę tak wiecie, też chcę zmusić rywala do rage quita, ale ma tak, cztery na pięć, w sumie nie patrzyłem na jego playstyle, nie? Podcinka, fineska, mm, fałszyk, wyskok, okej, okej, okej. I ładnie. No, no Mendy, powiem wam, że całkiem nieźle zastępuje Tego lewego środkowego obrońcy. On naprawdę, on dwie pozycje teraz obstawia. No Mendy kocik niesamowity. No i patrzcie, i, i jeszcze lewego pomocnika zastępuje, czyli Neymara. No co on robi, ty Mendy, nie? I teraz piękna piłka do Ramosa. Ramos przy krótkim, dzięki, cztery do zera. Spalone czy nie? Oto jest pytanie. Nie. I mamy... Nie! Dobra, wyszło, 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 wyszła ta podcinka z plusem. Jest, pięć do zera. Dobra, nieważne. <laughs> pięć do jednego. Nie będę go pouczał, on chyba wie jak grać. Bo wiecie, no z tymi kartami co on ma i z przewagą jednego zawodnika, on ma ciągle szansę wrócić. Moim zdaniem to nie jest jeszcze mecz dla niego stracony. Tylko musi, no właśnie, musi wykorzystywać okazję i wykorzystywać te świetne karty, które posiada. I jest pięć do dwóch. Jak ktoś nie umie grać w obronie, to Saliba jest idealny do tego, żeby, żeby go wziąć. No i... Aj, nie ma! A Eto mógł mu dać nadzieję. Dobra, wydupcamy to. Dobra, jest, jest, jest winek kolejny w szóstej lidze. Kolejne sześćdziesiąt punktów, czyli jeszcze sześć meczy do tego, żebyśmy mogli w ogóle brać udział w kwalifikacjach. Także dzięki wam za uwagę, dawajcie znać, czy drugi odcinek z R T G wam się podobał. Łapka w górę oczywiście mile widziana, subskrypcja również. Miłego dnia, do zobaczenia, yo.